Siema, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj w odcinku gazetki, nowe gazetki od Blue Ocean. Mamy gazetkę Lego Star Wars, mamy Lego Batman, Lego City, wydanie specjalne, Lego City, wydanie normalne, no i nowość, i tego jestem najbardziej ciekaw, Lego Technic z helikopterem. Zapraszam.
No to widzieliście, co jest w środku w gazetkach. Chyba zacznę od, można powiedzieć, tej najlepszej. Lego Star Wars. Do, dostajemy najważniejsze mm, figurki, dwie figurki w cenie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no to chyba warto. Sith Trooper, czerwony taki fajny trooperek, przekozacki, nie miałem, więc na niego czekałem. No i dostajemy Fina. Fina mam, nawet paru, więc okej, oddam. Dostajemy karty Ninjago w magazynie Lego Star Wars. Okej, i w środeczek widzieliście, co jest fajne, że jest y, fajny taki plakacik, ale pokażę Wam, chyba nawet wyrwę. No co mi tam. I pokażę Wam, że jest plakacik Mando. Mando, Mando, po polsku ładnie napisane, tak każe obyczaj. Na zdrowie. <laughs> Okej, fajny plakacik, komuś na pewno dam. No i tak jak widzieliście też, że mm, fajny, fajny komiks jest z Kylo Renem, podobał mi się nawet. A najważniejsze na końcu jest mm, to. Czyli mamy maszynę kroczącą A T S T z, seria, z serialu Mandalorian. Mamy w następnym numerze, który jest siódmego września, dopiero siódmego września jest, ale bardzo fajna miniaturka e, naszej maszyny kroczącej A T S T. Mam tą z zestawu, a ta fajnie dopełni mini kolekcję. Także e, wiecie, że już wiecie, że siódmego września będzie następny numerek, znowu z Mandalorianem. Ostro jest nakręcane teraz to wszystko z Mandalorianem, także mi się to bardzo podoba, jestem mega fanem, więc jestem zadowolony. I przejdźmy do następnej gazet-, gazetki, a ta jest zajebista. Dobra, przechodzimy do następnej gazetki. Będzie to Lego City z quadem, czadowym quadem, tak napisali ładnie, tak jak widzieliście. Jest kaskader, czyli temat kaskaderstwa i tych fajnych wyścigów jest już napędzany, bo już na jesień chyba będzie taka fajna seria Lego City. Mi się podoba, słyszałem od niektórych, że a, po co to, mega fajnie i mi się na pewno podoba, dlatego że będą, będziemy mogli robić bardzo fajne fotki. Sorry, że mi się trochę język plącze, ale jestem po czternastu godzinach pracy i oh, trochę zmęczony. No ale dobra, ale musiałem to zrobić i powiedzieć Wam, co jest w środku. Więc tak, mamy kaskadera, mamy super quad, jest napisane szybki quad, czyli jak szybko go rzucicie, tak szybko poleci. Eee, w następnym numerze mamy policjanta i psa. Bliźniaki. Pies policyjny, policjant. Okej, piesek się przyda. Na pewno to też się przyda. Lecimy dalej. Ok, bierzemy sobie w rękę mm, gazetkę Lego Batman. Jest, jest, ogólnie jest jakaś śmieszna. Takie śmieszne nazwy, śmiesz, śmieszne teksty. Mamy, dostajemy w, tutaj Super Łotra, czyli Jokera i miotacz kleju. Miotacz kleju. No, ciekawie. Ciekawe, ciekawe, ale figurka fajna. Trochę klocków do kolekcji przydadzą się, no ale to było ciekawe. Ale co jest najlepsze? W następnym numerze, który jest dwudziestego trzeciego września, mamy pingwina, pingwina i robot. Plus robot, no tak jak zresztą widzieliście wcześniej. I z tekstem uważaj Batmanie, lepiej się schowaj. A robot pingwinek mówi krzwa, krzwa, kwa, kwa, krzyw, kwa, kwa, krzwa. Okej, niektórzy tak po większej ilości procentów gadają. Wiadomo, o co chodzi, ale śmiesznie to naprawdę wygląda. O, to, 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 to. Krzwa. Dobre. No i tyle, bo ogólnie jeszcze mieliśmy w tym oczywiście karty Ninjago. Yeah! Okej, lecimy dalej. Dobra, przechodzimy w takim razie do Lego City magazyn X X L, w którym dostajemy strażaka i helikopter, trochę większa paczuszka, całkiem spoko, więcej klocuszków, e, śmieszny strażak, szybka może się mi przydać na coś na pewno, ale co jest najlepsze tutaj, że macie mega plakaty, dwa mega plakaty X X L ogólnie i tu idzie pytanie do Was.
Czy wieszacie te plakaty? Bo ogólnie plakaty są zawsze w każdym czasopiśmie i tak jakby kupować każde czasopismo, to by nam nie wystarczyło ścian na wieszanie tego, chyba że co miesiąc, co dwa ktoś prze-, przerabia sobie wszystkie ściany i przewiesza wszystkie plakaty i ma świeżutką ściankę. No, tylko trzeba to ogarnąć, żeby nie była zniszczona po tym wszystkim. Czy, czy kleimy, czy przyczepiamy na jakieś szpilki, czy na coś innego, nie wiem. Ale ogólnie dalej wieszamy plakaty? Nie wydaje mi się, ale dalej plakaty wychodzą, więc ciekawe. Dajcie znać w komentarzach. Ja jestem ciekaw, czy wieszacie plakaty, czy co z nimi robicie. I tutaj niestety nie dowiemy się, co będzie w następnym wydaniu, bo skoro to jest magazyn X X L, unikatowy, to, to niestety nie wiadomo, kiedy będzie następny. <laughs> No, raczej nie. Tutaj mamy reklamę, y, nowego magazynu Lego Technic X X L i teraz może o nim. No i mam w ręku ten magazyn. Dostajemy fajny helikopter. Zaraz zabieram się za składanie. Może nawet jakieś foteczki pójdą. No. Ale co jest najfajniejsze w tym magazynie? Tak przyjrzałem go trochę na szybko. Yy, Na okładce jest McLaren Senna, który niedawno składałem i mogliście zobaczyć yy, sesję tego modelu. Jest przepiękny, bardzo dobrze się prezentuje. Jeden z, z, le-, z fajniejszych, mm, bardziej udanych modeli samochodów, moim zdaniem oczywiście, w tym roku. Bo jest tak rozmiarowo, cenowo i wyglądowo perfekto. Ale co jest najfajniejsze w tym tutaj magazynie, że mamy przedstawione, jak to tutaj ładnie nazwali, sylwetki projektantów. No to, no jak mi się to podoba. Powinno chyba być częściej to i w każdym magazynie, yy, a mamy ich dużo, powinni wspominać o projektantach. Kim są, ile mają lat, czym dokładnie się zajmują i co lubią. Jak na przykład Samuel. Samuel. Lubię, kiedy model wygląda naprawdę czadowo. Też to lubię, bo tak zawsze powinno być. A Markus co lubi? Dla mnie największą frajdą jest moment, gdy próbuję obejść, w cudzysłowie, problem i w końcu znajduję rozwiązanie. No to musi być kozakiem i musi nieźle dłubać tym wszystkim. W Lego jest od dziewięćdziesiątego ósmego, a Samuel od dwa tysiące szesnastego. Już wiemy dlatego, dlaczego ten po prostu lubi, jak wszystko jest czadowe, a ten się dłubie. <laughs> Ten pracuje du-, dużo dłużej. No dobra, fajnie. Oczywiście Mega X X L plakat. Gdzieś go możecie zakleić, jak macie dziurę w ścianie. Yy, więcej sylwetek projektantów, to powinno być w każdym magazynie. To jest bardzo fajne. Warte, fajne po-, do poczytania. Poznasz ludzi. Mm, W ogóle całe czasopismo jest fajne, pełnych ciekawostek, także gorąco polecam ten magazyn i chyba to najbardziej ze wszystkich, które wyszły teraz. No i to by było na tyle. Dajcie znać, który magazyn Wam się najbardziej podoba i czy macie zamiar kupować te wszystkie. Na razie. A tym razem jako bonus pozdrowienia dla mojej ekipy, naszej ekipy, afolutków, jeżeli wiecie, o co chodzi.